Witam serdecznie. Z tej strony Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Tutaj codziennie znajdziesz najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków. Zapraszam więc do zapoznania się z ofertą i liczę, że przedstawione informacje przydatne Ci będą podczas codziennych zakupów. Zapraszam więc do obejrzenia i mam nadzieję, że szybko ponownie się usłyszymy. Zachęcam do zasubskrybowania kanału i życzę udanych zakupów i niezwykle miłego dnia. Posłuchaj, to do ciebie. Subskrybuj teraz, teraz subskrybuj, gazetki. O tak, gazetki i promocje. O takie je, jeje gazetki i promocje. Subskrybuj, o tak.